Przypomnijcie sobie, jak rok temu mówiłem, że Wardęga se przechlapał w momencie, jak posprzedawał wszystkich kolegów na biegu, żeby zyskać te lajki, to, to wyświetlanie i tak dalej. Chodził nawet tekst o nim w internecie pod tytułem Wardęga ci w dupę. <laughs> No, bardziej obraźliwego nie można. Ja wtedy mówiłem właśnie, że jakby trafił do pudła za cokolwiek, to miałby najbardziej przechlapane właśnie za to, jak postąpił z kolegami. Obojętne, czy ci koledzy byli winni, czy nie. Teraz słuchajcie. Wardęga przegrał pierwszy proces, jak wiecie, i powiem wam, co będzie dalej, przekonacie się. Sędziowie będą prowadzili ten proces do zesrania się, odwołania, zmiana składu, zmiana prawników, po to tylko, żeby wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy, bo doskonale wiedzą, ile pieniędzy ma Wardęga i Dubiel. I tą sprawę, nieważne kto był winien czy nie winien, wygrał ten, kto więcej położył na papugi. Jeżeli ktoś z was nie siedział jeszcze, to tego nie wie. To jest dobrze zorganizowana grupa przestępcza, sądy, prokuratorzy yy, i adwokaci. Nie ma większej grupy i poza tym za nic nie odpowiadają. A tacy frajerzy właśnie z pieniędzmi, bo tak trzeba nazwać Wardęgę i Dubiela, chodzą do sądu wydawać pieniądze po to, żeby sobie coś udowodnić. Jak między nami, to powinni sobie po ryju dać i byłoby dobrze. Lepiej żyć na trzeźwo, bo na trzeźwo jak żyjecie, nie popełniacie żadnych takich rzeczy, które się robi po dragach. Pozdrawiam.
Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach.